Pięć naszych najpiękniejszych i najciekawszych szlaków w polskich górach. Beskid Żywiecki i szlak z Przełęczy Krowiarki na Babią Górę, potem zejście przez Przełęcz Brona do schroniska na Markowych Szczawinach i powrót na Przełęcz Krowiarki. Długość szlaku to około trzynaście i pół kilometra i czas przejścia to jakieś pięć sześć godzin. Karkonosze i szlak ze Szklarskiej Poręby na Szrenicę, dalej na Śnieżne Kotły, zejście do schroniska pod Łabskim Szczytem i powrót do Szklarskiej Poręby. Długość szlaku to około dwadzieścia kilometrów, a czas przejścia to jakieś siedem osiem godzin. Pieniny i szlak ze Szczawnicy przez Orlicę Szafranówkę na Wysoki Wierch, dalej na Wysoką i zejście do wąwozu Homole i powrót z Jaworek autobusem do Szczawnicy. Czas przejścia to jakieś sześć godzin i długość trasy to czternaście kilometrów. Tatry i szlak z Palenicy Białczańskiej nad Morskie Oko i potem na Świstówkę i do Doliny Pięciu Stawów i przez Dolinę Roztoki powrót do Palenicy Białczańskiej. Długość szlaku to dwadzieścia kilometrów, a czas przejścia to jakieś osiem dziewięć godzin. Na pierwszym miejscu mamy Bieszczady i szlak z Wołosatego na Przełęcz Bukowską, dalej na Rozsypaniec, Halicz i Tarnicę i potem zejście na dół w kierunku Wołosatego. Długość szlaku to około dziewiętnaście kilometrów, a czas przejścia to siedem godzin.